Siemka, z tej strony Katien. Jeśli chcesz pograć ze mną w bedy i pojawić się na odcinku takie jak ten, to musisz wykonać kilka bardzo prostych czynności. Po pierwsze, wbij na mojego Discorda, linka masz w opisie filmu. Po drugie, musisz być na moim streamie na Twitchu, link jest również w opisie. Streamuję prawie że codziennie od godziny 18 i 95% moich streamów to gry z widzami, głównie w Bedwarsy. Trzecia, ostatnia i chyba najtrudniejsza rzecz to, że musimy wygrać grę. Miłego oglądania i mam nadzieję, że do zobaczenia. Obserwacje. Dziękuję bardzo.
Mogę jeszcze w ten sposób. Halo, halo, pozdrawiam pokój Gdańczyka. Z tej strony Katien TV z internetu.
Wiecie, jakie ja mam możliwości? W sekundę potrafię zmienić głos. Wy tak nie potraficie. Już walałem laleczkę. <laughs> To nie koncert życzeń, Olo Piccolo. Jaki to Minecraft? 1.8.9. Moje uszy? Że ty mnie krzywdzisz? Mam zapalenie ucha? Na pewno nie masz zapalenia ucha, na pewno kłamiesz. Hops, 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 hops. Ej, nawet mi idzie to budowanie na tym 1.8.9. Patrzcie. Może być. Tak? To ja nie widziałem wiadomości, Gdańczyk, to ojej, to nie zazdroszczę. Biedny Gdańczyk. To teraz będzie lepiej, słuchaj, to była terapia wstrząsowa. Twoje ucho nie spodziewało się, że dostanie krzykiem, więc teraz będzie lepiej. Mówię ci, jutro już będzie wszystko git. Czemu nie da się cię wyciszyć za punkty? Mnie kiedyś się dało. Dalej się goi, nie zagoiło. Idę na kontrolę do lekarza, to ile jeszcze to ucho boli? Jesus, ja nigdy nie miałem zapalenia ucha, ale słyszałem, że to jest bardzo bolesne. No będzie dobrze, zobaczysz. Mów mi doktorze Katienie. Od dzisiaj. Jestem doktor Katien. Ej, co? O. Polska, Ukraina, dzięki za obsa. Jakie to nazwa? To jest KOKSCRAFT. KOKSCRAFT. Gramy na Coxcrafcie. Czemu masz ograniczenie FPS do 100? Bo nie potrzebuję więcej. I tak nie widać żadnej różnicy w tych FPS-ach. Negito, kiedy ty nauczysz się, że na czacie nie wolno pisać nazwisk innych osób? Bolało 6 dni, przestało na 2 tygodnie, znowu zapałem to gówno, idę na kontrolę, byłem 2 dni temu i leki dostałem, więc git, ale miałeś antybiotyk? Na zapalenie ucha chyba dostaje się antybiotyk, co nie? A to trzeba uważać z tym uchem, bo... Soplica!
Trzeba uważać, bo może być tak, że jak masz takie przewlekłe, to może nawet może ci się słuch pogorszyć, nie? Więc nie wolno tego bagatelizować. Nie wolno. Serwer KOKSCRAFT. Jaka to model? Nie serwer? Nie rozumiem. Nie rozumiem pytania. Polska, Ukraina. Napisz jeszcze raz pytanie, bo nie rozumiem. Chloe, dziękuję bardzo za serduszko. Dziękuję ślicznie. Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo. Sorry, nie widziałem gifta. Gdzieś tam wcześniej musiał ten gifcik wpaść. Dopiero teraz zauważyłem. Boże, ślepy streamer, masakra. Dziękuję ludziom za gifty. Ile masz lat? 25. Gościu! Gościu! Super, hasta la vista. Miałem nauczyciela z nazwiskiem Ogórek. To teraz Ogórek zbanowany. Nie, ale chodzi o takie, wiecie, możecie mieć nawet nauczyciela o nazwie z nazwiskiem, nie wiem, Nowak, Kowalski. Ale chodzi o to, żeby nie wskazywać na konkretne osoby, tylko jak wiecie. To jest rzecz sporna. Lepiej nie podawać nazwisk. Ta, miałem pomogę, mi chyba przewiało. O Jezu. To nie Gdańczyk, uważaj, uważaj. Bo nie będziesz mógł mnie słuchać. <laughs> I co wtedy? Jakiego masz skina? Takiego. Czekajcie, bo mi się kark skręcił. O. Jaka to nazwa, nie serwer? Ale nazwa czego? Polska, Ukraina? Nie rozumiem pytania. Nazwa serwera KOKSCRAFT. Nazwa gry Minecraft. Nazwa mojego klienta Lunara Lunar. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw. Ja sobie radę dam. Martwcie się, żeby tego nie złapać. No ja nigdy nie miałem zapalenia ucha. Na szczęście, nigdy. Pamiętaj, że każdy ból gardła może ci... Akurat ból gardła mam często. Ale jeszcze nigdy nie miałem zapalenia ucha. Często właśnie mnie boli gardło. Mam jakieś takie... <clears throat> Ale ucho nigdy mi nie poszło, na szczęście. Dobrze, nie mają beda, let's go. No to teraz z łuku ich będę tutaj... Zostaw. Uh-oh. On <gasps> też ma łuk! Pomagam ci dobrze! Pomoc z powietrza najlepsza. Gdzieś jest jeszcze jeden, nie ma go tu. To zazdroszczę. No nie, no jakby częste bóle gardła i to, że mi nie poszło w ucho, to też nie jest fajne, nie?
Nie ma czego zazdrościć. Ja w dzieciństwie, jak miałem z 5-6 lat, to miałem zapalenie ucha. Ja nigdy nie miałem. I ja kiedyś tak miałem, że ja całą noc spałem na uchu i tak mnie bolało, że ja nie mogłem się przewrócić na drugą stronę w nocy, bo po prostu każdy mały ruch może tak działa, może tak samo jest zapalenie ucha. To boli to ucho, jak się rusza, Gdańczyk? A zanim się dowiedziałem, że prawdopodobnie mam ADHD dziedziczne? Ty? ADHD? To nie, masz jakieś inne ADHD niż takie, które się słyszy o ADHD. Masz miejsce w party? Mam, ale trzeba napisać swój nick na Discordzie. Bo ja teraz już zapraszam osoby, które jeszcze nie grały ze mną, wiesz, bo niedługo idziemy na Fortnite. I będziemy sobie grać w Fortnite'a z widzami. Widzę niebieskiego, widzę, idzie do nas z bazy, ty, idzie nam beda rozwalić. Boli ogólnie to wciul, jak leków nie masz. No to ja, słuchaj, miałem takie epizody, ale w nocy. Gdzie jest Discord? Tu na czacie. Odłóż itemy. Po co? To ostatnia osoba została. O nie, on tam jest. Czekajcie, on nie wie, że ja mógł. On tego nie wie. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chyba, że to z... Chyba, że ogląda streama. No to wie. Co wy robicie? Nie róbcie tak! Nie chcę sam zostać z nim. What kind of mice do you use? Logitech G502. Ej! Co to ma być? Aaaa, wygrałem! <laughs> Ale się obsrałem! Myślałem, że mnie podjedzie, ale nope! TNT jumpy są ryzykowne i tracicie przy nich bardzo dużo zdrowia, więc nie róbcie tak jak on.